Jak tam sobie? Dostałem wiele pytań od was odnośnie, odnośnie tego, jak to robię, że mój brzuch wygląda tak dobrze właśnie po tym moim ostatnim filmie, na którym pokazałem swój brzuch. I teraz zacznijmy od pytania pierwszego. Ile robię brzuszków tygodniowo i w ogóle czy w ile serii, ile dni. Słuchajcie, w ogóle nie robię brzuszków. Brzuszki to jest <laughs> największe gówno, to jest głupota. Robię, jeżeli brzuszki w tygodniu, to robię tylko raz. Są to dwie serie na maszynie, po dziesięć powtórzeń. W ogóle robienie brzuszków, jeżeli, jeżeli chcesz mieć brzuch wyrzeźbiony, tak, to jest totalna głupota. Słuchaj, jeżeli masz słaby brzuch, to ani nie będziesz mógł robić przysiadów, ani martwych ciągów, także jesteś po prostu cieniasem. Zamiast robić jakieś tam brzuszki, wszyscy robicie brzuszki, sto serii, kurwa, tylko właśnie nic nie widać, tylko zadajecie mi później takie debilne pytania. Słuchajcie, musicie robić przysiady, martwe ciągi i ćwiczenia, które wymagają koordynacji ruchowej i utrzymania równowagi. Brzuch jest odpowiedzialny za to, żeby... Um, brzuch jest, brzuch jest w ogóle... To jest, to jest mediator między górną a dolną częścią ciała. Jeżeli robisz przysiady, masz sztangi na ramionach, masz słaby brzuch, to zginiesz. Po prostu złamie ci się kręgosłup. No, dlatego nie pierdolcie, nie róbcie żadnych brzuszków. No, następne pytanie.